W tym materiale będę omawiać swoje teorie spiskowe na temat trzech pierwszych odcinków Agatha All Along. Myślę, że każdy się zastanawia, kim jest synek nastolatek. Dla mnie są dwie opcje: Billy Maximoff lub Nicholas Scratch, syn Agathy Harkness. Nie będę tutaj mówić, którym z nich jest nasz bohater, bo nie wiem, kogo bym wolała. Jednak gdyby był to Billy, mógłby przywrócić Wandzie życie. To nawet by się zgadzało. Patrzcie, zdejmuje z Agaty czar i prosi ją, by poszła z nim na drogę wiedźm i na koniec uwalnia swoją moc i ożywia Wandę. Gdyby był to Nicholas, to, moim, to mam teorię, że Agata mogła go poświęcić. Widzieliście jej reakcję, jak weszła do pokoju Nicolasa w pierwszym odcinku? Dlaczego ten pokój był opuszczony? Druga wzmianka o dzieciach była w drugim odcinku, gdy nastolatek i Agata idą do Jen, wiedźmy ze świeczkami. Ta w pewnym momencie mówi, znowu robisz ofiary z dzieci? Co by miało oznaczać, że kiedyś Agata to zrobiła. Jestem po trzecim odcinku i serio mogło się tak wydarzyć, jednak dla mnie ta informacja wyszła za szybko. Może tu być jakiś plot twist, że nawet sama Agata myśli, że go poświęciła, a tak naprawdę stało się coś innego. To, co teraz powiem, znalazłam na TikToku, choć nie wiem, czy to może być prawdziwe. WandaVision dzieci Wandy, Billy i Tommy, tracą pieska i pytają się swojej mamy Wandy, czy by mogła go odrodzić, bo potrafi takie rzeczy. Przy tym wydarzeniu jest Agata, która pyta się, czy serio Wanda to potrafi. I to ma niby być potwierdzenie, że Agata chce, by jej syn wrócił, bo wcześniej go poświęciła. Jednak myślę, że Agata w tym przypadku wciela się w rolę, jak robiła to przez całe WandaVision.
Mom, Fix is dead.
What? You can do that?
Dowiadujemy się kolejnej ważnej informacji. Naszego synka inne wiedźmy też nie słyszą, gdy on mówi w swoje imię. Mam dwie teorie na ten temat, czyli nie mógł im powiedzieć, bo przy tym była Agata, lub po prostu na nim ciąży jakaś klątwa. Dobra, ta będzie trzecia. Nasz synek chce odwrócić uwagę wiedźm od siebie. Nawet mu się to udało, bo stwierdzają, że jakaś wiedźma rzuciła na jego urok. I tak przy okazji, czy wy też widzowie zauważyliście tą dziwną reakcję naszego nastolatka, kiedy Jen, czyli ta wiedźma od świeczek, powiedziała mu, że Agata mogła poświęcić swojego syna dla Darkholdu, czyli dla Księgi Grzechów? Dla mnie to było trochę zastanawiające. Sam trzeci odcinek ocenię bezspoilerowo w innym materiale. Tutaj tylko dodam, że, było, że był to najlepszy odcinek z dotychczasowych. I poświęćmy minutę ciszy dla Sharon Davis, królowej swojego ogródka i całego M C U.
Pewnie myślicie, po jakiego grzyba wspominasz o niej? Wiecie, może gdzie podziewa się riovidal? Na zwiastunach widać, że jest na drodze wiedźm. Myślę, że nasz sabat pochowa Sharon i z niej przeobrazi się Rio. Wiem, to trochę obrzydliwe, ale to by miało sens. W zwiastunie jest taka scena, że z ziemi wyłania się nasza zielona wiedźma, czyli riovidal.
<sighs> Heard you guys were having a party.
What's up? Hey.
Od razu powiem, że nie jest to moja własna teoria, a Petera. Pozdrawiam, Peter. Jeśli chcecie poruszyć jakieś kwestie, które nie zostały tutaj umieszczone, to piszcie na naszym serwerze Discord lub tutaj w komentarzu. Ja umieszczę je w następnym filmie i omówię. I tutaj teoria Petera. Mam teorię, że Billy to Wiccan i że jego rodzice, którzy są podpisani jako państwo kapłan, to albo, stworze, y, albo stworzona iluzja Billy'ego, nawet nieświadoma, lub Wandy, żeby go chronić. Ale też ta cała pieczęć, która pojawia się na jego ustach i jak mówi swoje imię, to pomimo, że oczywiste by to było, że M znaczy Maximoff, to nie obraziłbym się, jakby M znaczy mephisto. I tutaj też warto wspomnieć, że w trzecim odcinku pojawia się wzmianka o mephisto. Wspomnienie, że Nicolas równie dobrze może być sługą mephisto, zaskoczyło mnie, ale i dało rozkminę. A co jeśli Agatha po poświęceniu Nicolasa, żeby zdobyć Darkhold, dała go mephisto? Nie, Nicolasa już nie ma, tylko jest demon Zacharost. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałam. Duch zemsty, który z człowieka robi Ghost Ridera. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i e, no piszcie te swoje teorie, jeśli macie, w komentarzach, czy też e, na Discordzie e, Wandziary, więc link oczywiście w opisie. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, siemanko, cześć.